Cześć, witamy Was podczas Dnia z Łodzią Filmową, dwunastej edycji Festiwalu Kamera Akcja oraz inauguracji roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Witamy jednocześnie wszystkich studentów w mieście filmu. Znajdujemy się w miejscu wydarzeń kulturalnych naszego kochanego Uniwersytetu Łódzkiego, który jest wieloletnim partnerem Festiwalu Kamera Akcja.
My jesteśmy tropicielami, tworzymy nietuzinkowe gry. Za pomocą naszej aplikacji Tropiciel, tutaj jest jej logo, stworzyliśmy razem z kolegami i koleżankami z FilmEteru fajną zabawę dla Was.
Do której oczywiście gorąco zapraszamy. Jeszcze właściwie powinniśmy się przedstawić. Pan Majster, czyli Michał, I pan Tropiciel, czyli Adam.
I pan Tropiciel.
Zapraszamy do zabawy. Jedyne co wystarczy mieć to telefon, smartfon.
Tak, i z tym smartfonem możecie przemierzyć Łódź i szukać spotów filmowych, gdzie zobaczycie, jak zostały one wykorzystane w filmach.
Jeszcze jedna uwaga, my jesteśmy od aspektu technicznego. Tak więc jeżeli cokolwiek okaże się, że wam się nie podoba, macie uwagi albo sugestie, to nie do nas, to do nich.
Tak.
Dzwońcie o dowolnej porze, to już ustalaliśmy, że odbierają nawet w niedzielę.
Dwo... Tak, i bardzo wcześnie rano to przede wszystkim. Także zapraszamy.
Natomiast e, Agnieszka i ja jesteśmy ze Stowarzyszenia Filmowego FilmETER. Część naszej załogi to studenci filmoznawstwa. Niektórzy z nas już ukończyli studia na Uniwersytecie Łódzkim. To właśnie dzięki U E narodził się pomysł stworzenia naszej organizacji. Razem z Tropicielem stworzyliśmy trasę śladami Łodzi Filmowej. Od tej pory aż do końca trwania festiwalu, czyli do siódmego października, możecie przejść się nią całkowicie za darmo z unikalnym kodem Kamera Akcja. No ale czym jest dokładnie nasza trasa? Śladami Łodzi Filmowej składa się z kilkunastu lokacji na mapie Łodzi, w których kręcone były najsłynniejsze polskie filmy i seriale, takie jak Zimna Wojna, Stawka większa niż życie czy Ziemia obiecana. Za pomocą aplikacji uczestnicy będą mogli nie tylko poznać miejsca powstawania największych dzieł rodzimej kinematografii, w każdym kolejnym miejscu czekać będą zagadki i zadania do wykonania, a za ich rozwiązanie będzie można zdobywać nie tylko punkty, ale także dostęp do dodatkowych materiałów, zawierających między innymi ciekawostki o filmach czy okolicznych zabytkach. Korzystanie z aplikacji jest banalnie proste. Pobieracie Tropiciela z Google Play albo z App Store'a, dodajecie grę za pomocą kodu Kamera Akcja. Kod oczywiście znajdziecie na naszym Instagramie czy na Facebooku, ale także na stronie festiwalu Kamera Akcja oraz na stronie Tropiciela. Więc łapcie telefony w dłonie i poznawajcie tajemnice Łodzi Filmowej.
Życzymy powodzenia na trasie, a na festiwalu mnóstwo festiwalowych dostaw.
To jeszcze raz my.
Nie?
A propos tego banalnego używania Tropiciela, to chcieliśmy parę rzeczy powiedzieć. E, więc tak, naprawdę jest to banalne. Po pierwsze, pobieramy Tropiciela albo z App Store'u, albo z Google Play'a.
Za darmo całkowicie oczywiście.
Tak, oczywiście. E, otwieramy, wpisujemy specjalny kod.
Specjalny kod to kamera akcja, tylko pamiętajcie, żeby nie wpakować tam spacji pomiędzy.
Tak, zresztą będziemy go przypominali i my, i FilmETER na swoich profilach na Facebooku, Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że cokolwiek widać.
Wyglądać to będzie tak pięknie.
Odpali wam się nasz przewodnik z grywalizacją, czy gra, obojętnie jak to sobie nazwiemy. Macie listę spotów do odwiedzenia. No i dalej to już wasza rola, żeby wszędzie dotrzeć.
Ale nie martwcie się, na pewno dacie radę i będziecie się dobrze bawić.
Dobra, słuchajcie, tak jak mówiliśmy, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, dzwońcie, piszcie, Messenger, Instagram, nie ma żadnego problemu. Będziemy wam pomagać.
Będziemy odpowiadać na pytania, nawet bardzo trudne.
No nie przesadzaj. Dobra, zapraszamy.
Dobra.
Hej, hej.
Bawcie się dobrze.
Wiecie co? Opowiem wam coś jeszcze o naszym partnerze. Chodźcie ze mną. Tak jak wspomnieliśmy z Patrykiem, Uniwersytet Łódzki to fantastyczny partner, wieloletni partner Kamery Akcji. To już dwunasta edycja i to właśnie w uniwersytecie narodził się ten fantastyczny pomysł. Tak samo w uniwersytecie podczas studiów narodził się pomysł stworzenia festiwalu FilmETER, Stowarzyszenia FilmETER.
Stowarzyszenie.
I cóż możemy jeszcze powiedzieć?
Jakbyście mogli wyjść, pograć.
Dobrze, to pokażemy przestrzeń może.
Dobrze, to pokażemy przestrzeń.
Otworzę wam drzwi.
Uniwersytet Łódzki daje przestrzeń. Wykładowcy wychodzą z inicjatywą, słuchają studenta, więc bardzo, bardzo zachęcamy do studiowania na Uniwersytecie Łódzkim, bo warto. Chodźcie, pokażę wam jeszcze dalej. Na terenie uniwersytetu jest mnóstwo ciekawych wydarzeń kulturalnych, branżowych, są wernisaże, spotkania. Co można jeszcze dodać, Patryku?
Wydaje mi się, że generalnie warto odwiedzić tę przestrzeń. Jak możecie zobaczyć w tym miejscu <clears throat> dosyć klasyczne, <clears throat> zabytkowe przestrzenie, ale też na przykład nasz wydział, <clears throat> Wydział Filologiczny, na którym tak bardzo nowoczesne budynki.
Tak, z drugiej strony jest bardzo nowoczesny.
W tej przestrzeni na przykład możecie doświadczyć przeróżnych wystaw, przeróżnych wernisaży, o których już Agnieszka wspomniała. Więc wydaje mi się, że, że warto odwiedzać w ogóle te miejsca, miejsca wydarzeń kulturalnych Uniwersytetu Łódzkiego.
Też bardzo ciekawe. Budynek prawa i administracji jest w kształcie paragrafu.
O tak.
Bardzo ciekawa architektura, więc na pewno i wiedza, i zawarte przyjaźnie, zawarte jakieś nowe doświadczenia. Fajne miejsce, naprawdę warto to studiować. Przyjeżdżajcie do Łodzi i jeszcze raz witamy nowych studentów.